Polski smak. Duda, Duda. Złóż kanapkę tak, jak chcesz. Duda, Duda, dej. Duda, Duda, hej. Duda, Duda.
Kup produkty marki Duda i spełniaj marzenia ze smakiem. Sprawdź dudaloteria.pl.
Zmrożone ptasie mleczko? Wow, to teraz ta czekolada musi trzaskać. Pianka pewnie jest sprężysta, a każda kostka to ochłoda. Wow, spróbuj ptasie mleczko po zmrożeniu.
Ibuprom Max Sprint uderza w ból ze swoją maksymalną szybkością.
A kiedy ból mnie nie ogranicza, lecę robić swoje.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Wygodny styl jest tu. Relaks jest tu. Dekoracje od 5 zł, od 40 zł ubrania dla kobiet. Pepco, pokochaj niskie ceny.
Chcemy znać, chcemy mieć.